Dzień dobry, witajcie we wtorkowy poranek. Zapraszam Was na poranną gimnastykę. Zapraszam do poćwiczenia 5 rytuałów tybetańskich razem ze mną. To już 139 tydzień naszej gimnastyki i zachęcam Was do tego, żebyście dołączyli, albo jeżeli już ze mną ćwiczycie, żebyście kontynuowali tę gimnastykę każdego dnia i dostarczali sobie ogrom energii, dobrej, pozytywnej energii, która jeszcze dodatkowo sprzyja temu, że Wasze ciało stanie się coraz zdrowsze, coraz młodsze, coraz sprawniejsze i coraz piękniejsze. Dlaczego nie? Spróbujcie, warto, bo naprawdę jest to element, który powinien się znajdować w każdym dniu Waszego życia, po to, żebyście mogli cieszyć się tym życiem przez długi, długi czas i być szczęśliwi. A zapewniam Was, że mała chwila poświęcona każdego dnia dostarczy Wam całe mnóstwo radości, całe mnóstwo szczęścia, a tak naprawdę odczujecie to już po kilku tygodniach wykonywania tej gimnastyki, kiedy sprawicie, że Wasze ciało będzie mogło wykonać dużo więcej, będzie dużo sprawniejsze, a to się naprawdę odczuwa i dlatego warto. Przygotujcie sobie wodę. W trakcie tej gimnastyki pijemy wodę. Ciepłą, koniecznie od rana. Ja mam z dużą ilością cytryny. I bardzo ważna rzecz, skupiamy się tylko i wyłącznie na sobie. Staramy się łapać myśli, żeby nie uciekały gdzieś daleko, nie błądziły gdzieś w przeszłości lub w przyszłości, tylko żeby zwróciły uwagę na nasze ciało, jak ono się czuje, bo ważne jest to, żeby wykonywać każde ćwiczenie na miarę swoich możliwości, zwłaszcza jeżeli dopiero zaczynacie, to zacznijcie od 3 powtórzeń każdego z 5 rytuałów i co tydzień zwiększajcie sobie o 2, żeby dojść powoli do pełnej liczby 21. Te ćwiczenia poruszają bardzo różne partie mięśni, ale przede wszystkim poruszają wiry energetyczne w naszym ciele i ważne jest, żeby to ciało przyzwyczajać powoli do zmian, jakie w tym ciele będą następowały. A zaczynamy od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli i dzisiaj wprowadzamy myśl oddycham całą sobą. Oddycham całą sobą i z tą myślą rozpoczynamy właśnie od oddechu. Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, wyciągnij sylwetkę w górę, przenieś ciężar ciała lekko do przodu, odblokuj kolana, połóż dłonie na brzuchu i rozpoczynając oddychanie. Wciągaj powietrze nosem. W tym momencie uruchom mięśnie brzucha, żeby wtłoczyły to powietrze głęboko tu, gdzie znajdują się dłonie, a brzuch napełnia się jak balonik. Chwilę wytrzymaj i rozluźnij mięśnie, wypuszczając powietrze. I tak licząc do 5 wdech i do 5 wydech. Powoli oddychaj, przyzwyczajając się do tego rytmu.
Cały czas oddychając, przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie, ponieważ będziemy kręcić się wokół własnej osi w prawą stronę. I żeby nie zakręciło się w głowie, to wzrok pozostaje na tym jednym punkcie aż do momentu, kiedy ciało się już maksymalnie obróci i dopiero wtedy obraca się szybko głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż szeroko ręce, przytrzymaj mięśniami brzucha sylwetkę i zaczynamy wirowanie. Oddychając z uśmiechem, wykonaj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie. Zatrzymaj się, stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców. Oddychaj do brzucha. I jak wirowanie w głowie już ustanie, to przejdź powoli na matę. Popij wodę i połóż się na plecach do drugiego rytuału. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup przyklejony maksymalnie do podłogi. Palce stóp zadarte do góry, tak żeby pięty uniosły się nad podłogę. I na wdech unieś głowę i pociągnij nogi w górę mocno palcami, starając się, żeby cały czas były proste w kolanach. A z wydechem opuść i nogi, i głowę. Wdech i wydech. 3. Wydech. 4. Zamknij oczy i skup się na ciele. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech. 8. Wydech. 9. Wydech. 10. Wydech. 11. Wydech. 12. Wydech. 13. Wydech.
14. Wydech. 15. Wydech. 16. Wydech. 17. Wydech. 18. Oddycham całą sobą. Wydech. 19. Wydech. 20. Wydech. 21. I wydech. Rozluźnij. Przewróć się na bok. Podnieś powoli za pomocą rąk, popij wodę. I uklęknij do trzeciego rytuału. Rozstawiając nogi na szerokość bioder, palce stóp oprzyj o matę. Wyciągnij sylwetkę w górę. Połóż sobie dłonie na pośladkach. Opuść głowę w dół i na wdech unieś głowę. Wypchnij klatkę piersiową do przodu, ściągając łopatki i odchyl głowę do tyłu na tyle, na ile jest to dla Ciebie komfortowe. A z wydechem wróć do pozycji wyjściowej.
Wdech.
I wydech.
3,
Wydech.
4,
Wydech.
5,
Wydech.
6,
Wydech.
7,
Wydech.
8,
Wydech.
9,
Wydech.
10,
Wydech.
11,
Wydech.
12,
Wdech.
13,
Oddycham całą sobą.
14,
Wdech.
15,
Wydech.
16,
Wydech.
17,
Wydech.
18,
Wydech.
19,
Wydech.
20,
Wydech.
21.
I wydech. Pokręć głową, rozluźniając kark w jedną i w drugą stronę.
Poruszaj ramionami. Popij wodę. I usiądź w siadzie prostym do czwartego rytuału. Nogi rozstaw na szerokość bioder w miarę możliwości. Wyprostuj kolana, wyciągnij sylwetkę w górę. Oprzyj dłonie o matę przy biodrach, kierując łokcie na zewnątrz i opuść głowę w dół. I na wdech unieś głowę i mocno wypchnij biodra w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3. Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech. 8. Wydech. 9. Wydech. 10. Wydech. 11. Wydech. 12. Wydech. 13. Wydech. 14. Wydech. 15. Oddycham całą sobą. Wydech. 16. Wydech. 17. Wydech. 18. Wydech. 19. Wydech. 20. Wydech. 21. I wydech. Usiądź swobodnie i strzepnij dłonie, żeby rozluźnić nadgarstki, które popracowały mocno w tym ćwiczeniu. Zapleć palce, pokręć nadgarstkami w przód i w tył. Wypij wodę. I połóż się na brzuchu do piątego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. Ręce Oprzyj na łokciach, unieś do góry głowę. To jest wersja prostsza ćwiczenia, żeby nie obciążać nadgarstków. Podnieś całe ciało w górę. I na wdech wypchnij mocno pośladki, naprężając grzbiet i nogi. Wersja trudniejsza. Połóż dłonie przy klatce piersiowej, unieś głowę, podnieś całe ciało w górę, a na wdech wypnij pośladki, skieruj łokcie na zewnątrz. W obu wersjach ćwiczenia broda dąży do mostka, kolana są lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. Z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. 3.
Wydech.
4.
Wydech.
5.
Wydech.
6.
Wydech.
7.
Wydech.
8.
Wydech.
9.
Wydech.
10.
Wydech.
11.
Wydech.
12.
Wydech.
13.
Wydech.
14. Oddycham całą sobą.
Wydech.
15.
Wydech.
16.
Wydech.
17.
Wydech.
18.
Wydech.
19.
Wydech.
20.
Wydech.
21. Z wydechem uklęknij, usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, ramiona wyciągnij daleko do przodu. Oprzyj czoło o matę i oddychaj.
Powoli się podnieś, popij wodę. Do ćwiczenia dodatkowego połóż się na plecach. Oprzyj ręce na łokciach. Nogi obie wyprostowane, mocno zadarte palce w górę. Uginamy jedną nogę na wdech i prostujemy. Wykonuj to ćwiczenie w swoim tempie. Wdech i wydech. Palce cały czas zadarte. I zmiana nóg. Wdech, wydech. Ugięcie, wyprost, mocno zadarte palce. Rozluźnij. Przewróć się na bok, podnieś się, popij wodę. I połóż na brzuchu do deski. Rozstaw nogi na szerokość bioder, palce stóp oprzyj o matę, ręce oprzyj na łokciach. Nastawiam czas na 60 sekund, a Ty wytrzymaj w pozycji deski tak długo, jak długo możesz. I zaczynamy. Unieś ciało w górę.
Zawij kość ogonową pod siebie, wyprostuj plecy. Przytrzymaj mięśniami brzucha sylwetkę, zaciśnij pośladki, przenieś ciężar ciała lekko do przodu, tak żeby łokcie znajdowały się pod barkami. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Oddychaj i uśmiechaj się. 5, 4, 3, 2, 1 i rozluźnij. Połóż się teraz wygodnie. Oprzyj głowę na dłoniach, zamknij oczy i pozwól, żeby ciało chociaż przez chwilę się rozluźniło, zrelaksowało. Oddychaj do brzucha i wypełnij powietrzem każdy centymetr Twojego ciała. Kolejno rozluźniaj najpierw stopy, kierując tam całą swoją uwagę. Następnie łydki, puszczaj napięcie. Uda, pośladki, brzuch. Rozluźnij odcinek lędźwiowy kręgosłupa, plecy, barki, ręce, kark, głowę. Rozluźnij mięśnie czoła, puść swobodnie szczękę i pozwól opaść policzkom.
Podziękuj swojemu ciału za dzisiejszą gimnastykę. Uśmiechnij się do siebie. Wyślij w świat swoją dobrą energię i przyjmij tę, która do Ciebie wraca. Powoli otwórz oczy. Zacznij poruszać całym ciałem. Podnieś się. Popij wodę. I zapraszam jeszcze do gimnastyki mięśni twarzy. Dzisiaj poćwiczymy mięśnie oczu. Też niezwykle ważne, ponieważ nasz wzrok zależy od mięśni, od kondycji mięśni, które znajdują się w naszych oczach. I wykonamy kilka prostych ćwiczeń, które warto jest powtarzać sobie codziennie. Pamiętamy o tym, żeby ramiona były opuszczone w dół, łopatki tak samo, broda lekko uniesiona do góry i pracuje teraz tylko sam wzrok, głowa jest usztywniona i się nie porusza, a oczy teraz najpierw pracują w górę i w dół. I tak 10 razy. Zaczynamy. Góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół. Dobrze, a teraz będą pracowały w prawo i w lewo. Oddychamy i mocno pracujemy jak najmocniej. Prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo i lewo. Zaciskamy oczy, rozluźniamy, mrugamy. I następne ćwiczenie. Spoglądamy po skosach. Teraz będzie skos w prawo, w górę i prawo dół.
Prawo góra, prawo dół, lewo dół, prawo góra, lewo dół, prawo góra, lewo dół, prawo góra i lewo dół. To samo w drugą stronę. Lewo góra, prawo dół, lewo góra, prawo dół, lewo góra, prawo dół, lewo góra, prawo dół, lewo góra i prawo dół. Zamykamy oczy, zaciskamy, oddychamy i ćwiczenie okrężne. Będziemy wykonywać oczami ruchy okrężne. Kreślimy koła najpierw w prawą stronę, a potem w lewą. Zaczynamy. Prawa strona. 1, 2, 3, 4 i 5. A teraz w lewo. 1, 2, 3, 4 i 5. Podobne ćwiczenia można wykonywać przy zamkniętych oczach. Dokładnie taką samą wersję ćwiczeń możecie sobie powtórzyć. A teraz mocno mrugamy. Oddychamy. Popijamy wodę. I na dzisiaj to już wszystko. Życzę Wam pięknego, pełnego energii dnia.